Dzień dobry, zapraszam do obejrzenia prezentacji atutów łaski. Nie przedłużając, wskakujemy. Pierwszy pomniejszy perk to anielskie leczenie. Gdy jesteśmy połączeni promieniem leczącym z kimś, kto ma pełne życie, to my sami, łaska sama siebie leczy za no niewielką wartość życia na sekundę, ale zawsze coś.
Feeling better yet?
Bo wiadomo, Pharah jest za mocno leczona, ale my też sami siebie będziemy cały czas w tym momencie leczyć, bo ta Pharah będzie miała full H P. To sobie przetestujmy. Ciach. Trochę Moira mnie zaatakuje. O, niewiele. A teraz włączyła się pasywka o, ta zawsze, że wszyscy bohaterowie mają te, te samo leczenie. I teraz widać ten moment, kiedy się włączyła ta pasywka, a teraz zobaczymy, jak to wygląda, kiedy Moira cały czas będzie mnie atakować. Jak, jak teraz szybko mi zlatuje życie. Okej. I teraz tutaj ciach. Słabo było widać tą różnicę, ale no jednak jest, jednak jest jakieś samoleczenie i podoba mi się ten perk. Czyli takie Pharmercy będzie jeszcze bardziej e, irytujące, bo dobry hitscan będzie się skupiał na nas zamiast na Pharze. Drugi podstawowy perk to rozpostarte skrzydła, czyli zasięg naszego anioła stróża jest znacznie zwiększony. Znajduję się teraz na granicy, kiedy mo- nie mogę, a mogę użyć tej umiejętności. Dlatego sobie tutaj zaznaczmy miejsce. Bierzemy perk. Ciach. No, tutaj mogę się oddalić. O, czekajcie, <laughs> na to wejdę. O, jeszcze mogę. O, już nie mogę. Dobra, czyli gdzieś tutaj. No, czyli tutaj tak, no nie wiem, no z dziesięć, dziesięć metrów powiedzmy jakoś. No, nawet bez tego perka to jest duża odległość. Natomiast te samo leczenie, kiedy leczymy kogoś, kto ma full H P, no to właściwie w każdej sekundzie meczu będzie miało swoją jakąś wartość. To teraz główne perki. Pierwszy to łańcuchowe wzmocnienie. Nasz promień wzmacniający obrażenia przeskakuje też na jednego dodatkowego sojusznika.
I will not waste this opportunity.
To bierzemy, ciach, o i proszę bardzo.
Boosting you, Fariha.
Dwie osoby naraz wzmacniamy, silne, ale ciekawe, jaki jest zasięg tego. No i zobaczymy sobie. O, tutaj już nie.
A tutaj już tak. A, czyli tutaj gdzieś jest granica taka. No tak czy siak to jest dosyć, dosyć daleko. Podoba mi się, naprawdę. A drugi główny atut to błyskawiczne leczenie. Gdy jesteśmy z kimś połączeni promieniem leczącym i naciśniemy odpowiedni przycisk, to natychmiastowo przywracamy mu sto pięćdziesiąt zdrowia. Tej umiejętności możemy używać raz na piętnaście sekund, ale co najważniejsze, ona dzieli czas odnowienia z wskrzeszeniem. Czyli jak kogoś wskrzesimy, to mamy trzydzieści sekund czasu odnowienia na wskrzeszenie i na te natychmiastowe leczenie. I tak samo, jeśli kogoś natychmiastowo uleczymy, to mamy piętnaście sekund cooldownu na wskrzeszeniu i na tym natychmiastowym leczeniu. Już pokazuję wam, jak to działa. Najpierw wezmę sobie perk, patrzcie na pasek skilli. Ciach, widzicie, pojawiła się nowa umiejętność pod przyciskiem przeładowania, ale tak czy siak to jest wspólny cooldown, dlatego tak, niech sobie ta Moira zacznie atakować Genjiego. O, leczymy, R.
So soon, Genji?
Fajne takie, to nie jest natychmiastowo, jednak jest jakaś taka animacja. No i widzicie, na obu umiejętnościach mamy czas odnowienia, ale zrób, zróbmy sobie to jeszcze raz, bo fajna rzeczywiście jest ta animacja, nowy efekt.
Let me fix you up.
Ale tak samo wiadomo, jak wróg umrze. O, ciach. Wskrzeszamy. O.
Come on, get up!
I tego leczenia nie możemy y, używać teraz. I powiem wam, jak będę grać Mercy i wybiorę właśnie ten perk, to chyba oleję w ogóle wskrzeszanie, tylko cały czas będę starał się używać tego o, no, natychmiastowego leczenia. Dwa razy krótszy cooldown, a tak naprawdę lepiej zapobiegać niż, niż e, wskrzeszać, prawda? No na tanku sto pięćdziesiąt zdrowia to jest bardzo dużo. O, w kluczowych momentach to się bardziej przyda niż, niż wskrzeszenie. No wiadomo, nie zawsze uda nam się wskrzesić. Podoba mi się to też. I cholercia, no ciężki wybór u łaski w głównych perkach. No dobrze, perki Mercy zaprezentowane, nie mam nic więcej do dodania. Po prostu przechodzimy do gameplayu i powiem wam, że dla mnie e, dużo ciekawszy będzie teraz ten gameplay łaski, bo no, dla mnie ona jest taka troszkę nudniejsza, a tutaj zyskuję teraz takie dwie nowe rzeczy, o których trzeba myśleć, czego wcześniej nie było. Czuję, że będę znacznie przydatniejszy. Hej, tu TeKo z innego wymiaru. Dziękuję, że oglądacie ten materiał. Staram się robić najlepsze na świecie filmy z Overwatcha. Po polsku. Dodatkowo wprowadziłem dla was fajną zmianę na moim kanale.
Nie ma na nich reklam. Sam wiem, jakie to jest irytujące, dlatego wyłączyłem wyświetlanie przed filmem oraz w trakcie. Byłbym wdzięczny za wsparcie mojej działalności, dlatego umieszczam link do dobrowolnych wpłat. Na Tipply możecie wpisać wiadomość do mnie, a następnie wybrać jedną z trzech metod płatności. Można skorzystać z PayPala nawet nie mając konta na nim. I zróbmy tak, wpisujcie coś śmiesznego w te wiadomości, albo coś interesującego, a ja te wiadomości będę czy to wrzucać na mój serwer Discorda, albo na żywo czytać na streamach. Dziękuję za każde wsparcie. No dobrze. Teraz na spokojnie. Mercy gameplay, chill. Królowa była intensywna, Lucio był intensywny, to teraz na spokojnie. Teraz na spokojnie, tak? TeKo A S M R. Dobrze. To idziemy, teleportujemy się, mamy Doomfista, to będę do niego podlatywać. Dobrze. Dobrze. To teraz tak. Doomfist wskakuje. A ja z nim. O! I go pustuję.
Boosting your damage.
Czy nie? I teraz go pustuję. Dobra, już. Mhm.
The enemies are taking the objective.
Mercia.
I'm here to support.
O, dobrze, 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 dobrze. No i mamy to, mamy to, mamy to, mamy to.
Supplying damage increase.
Oj, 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 fiolet i oj, Suzu.
Let me take a look.
Dobrze. Dobrze, boostowałem Doomfista. Oj, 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 oj. Wycofka. Gdzie? Gdzie? Mm, dobrze, ulcik gotowy, ale perka jeszcze nie mam. Czemu? Kolego!
Heightening your capability. Heroes never die.
Teraz damage, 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 trochę leczenia. Teraz damage, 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 teraz leczenie. Teraz damage, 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 dobra. Dużo ultów poszło, może niepotrzebnie, ale jeszcze perka nie mam. What the fuck? Oj, oj, oj.
Need some assistance?
Uuu, dobry, dobry damage boost. <gasps> Czekaj, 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 czekaj.
Nie, blisko! Jak? Jaki sneaky TeKo!
You call it? Feeling more powerful?
Uuu, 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 arotowany. Dobra, i biorę... Ajajajajaj, biorę to, że ja sam się leczę. Jeśli e, leczę kogoś, kto ma full H P, tak jak tą Aszkę teraz, o. Teraz ja się sam leczę, teraz nie. Teraz jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, można iść do Doomfista. Do Doomfista, do Doomfista, do Doomfista. Pomagać, pomagać Doomfistowi. Dobry Doomfist. Kolego, chodź tu. Nie. Nie, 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 teleporter. O, fajnie, fajnie, fajnie. Teraz opa i boost na e, Symmetrze, niech będzie. Uuu. Tutaj. Uuu, uuu. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Kiriko. O nie, nie, goń mnie. Pindo. I ulcik, dobra, damage boost, damage boost. Nie, damage boost, damage boost, damage boost, damage... Nie, chwilę. O, miesza mi się. O, wskrzeszenie. Dobra. I teraz boost. Oj, niestety, przepraszam, nie leczyłem, bo wolę damage boostować. I mamy to. Okej.
The situation is proceeding quite well.
Okay. Oj, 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 oj. O, ale dobra Kiriko. Dobrze. Teraz sam się uleczę. O, jest moc perka.
Intensify.
Mm, ej. Dobra.
I'll have you in top condition.
Oj, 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 leczę się, leczę się. Dobra, upgrade'ik, w końcu, uwaga, mocniejsze leczenie. I teraz, uwaga, czekajcie. Mają fioleta. O, tego Doomfista, na tym Doomfisie się skupię.
I'm here to support. An deiner Seite.
Nie, nie wskrzeszam, nie wskrzeszam, team zabity, a nie chcę marnować e, cooldownu. Ale ta Symmetra pewnie teraz się wkurza.
Oh, I feel warm inside.
Ciekawe, czy na czacie coś piszą. Nie. Teraz, teraz, cholera! Kurde!
We're outnumbered.
Teraz.
Aren't you glad you have me?
Ciuch, było! Poszło. I teraz ja. Teraz ulcik. I zaraz kolejnego używam. Jak fajnie. O, prawie wypadł za mapę. Ja wypadnę prawie! O. Okej. Teraz Doomfist. Teraz? O nie! No, wszedłem w ulta Maugi.
An deiner Seite.
Uwaga.
Need some assistance?
Mm. No. Ulcik.
I am Supreme damage increase.
No kurczę, powiem wam tak. Zostawię ten gameplay, ale tak mało skorzystałem z tej umiejętności leczenia. A na nią napra- tak naprawdę się najbardziej napalałem w, w tym gameplayu. To jest jeden z moich ulubionych talentów w ogóle w tej grze. A, jakie dotąd zaprezentowali. No coś tam użyłem, użyłem. Chciałem więcej. E, no gdyby była trzecia runda, to by było ciekawiej, ale chodzi o to, że to był zbyt ciekawy mecz, żebym po prostu uznał, dobra, zagram kolejny, żeby użyć tego perka. By, wykorzystałem, okej, wykorzystałem, jakby e, widać było moc tego. Odpalę sobie od czasu do czasu właśnie e, Mercy, żeby właśnie tym się pobawić, żeby poczuć tą satysfakcję. Dobra, to dziękuję za oglądanie.